Cześć, nazywam się Jan Pogłodziński i dziś pokażę Ci, jak realnie poprawić widoczność swoich ofert na eBay, wykorzystując dziesięć kluczowych czynników rankingowych algorytmu Cassini. Jeśli sprzedajesz na eBay i zauważasz, że Twoje produkty giną w wynikach wyszukiwania, a konkurencja wygrywa mimo podobnych ofert, ten film jest dla Ciebie. Cassini potrafi wynieść Twoje oferty na górę listingu albo ukryć je tak, że prawie nikt ich nie zobaczy. Wszystko zależy od tego, czy dostarczasz algorytmowi właściwe sygnały. Zapraszam do oglądania. Ale zacznijmy od tego, co to jest algorytm Cassini. Cassini to zaawansowany algorytm eBay, który analizuje setki sygnałów, by pokazać kupującym najbardziej pasujące oferty. Działa on w czasie rzeczywistym, biorąc pod uwagę słowa kluczowe z zapytań klientów, historię Twojej sprzedaży i jakość obsługi. I nie jest to zwykłe S E O. Cassini premiuje oferty, które nie tylko pasują do wyszukiwania, ale też konwertują na zakupy i budują pozytywne doświadczenia. Co jest kluczem do sukcesu? Skupienie się na dopasowanie do klienta, jakości oferty i zaufaniu. Dzięki zrozumieniu Cassini możesz świadomie optymalizować listingi zamiast zgadywać i to jest realna przewaga nad konkurencją, która ignoruje te mechanizmy. Czynnik pierwszy: tytuł produktu. Zacznijmy od absolutnych podstaw, czyli właśnie od tytułu oferty. To pierwsze miejsce, gdzie algorytm Cassini sprawdza dopasowanie słów kluczowych do zapytania klienta i mierzy współczynnik kliknięć z miniaturki. Większość sprzedawców popełnia ten sam błąd. Piszą tytuły zbyt ogólne, bez kluczowych fraz albo upychają w nich przypadkowe słowa. Wtedy algorytm obniża trafność takich ofert. Klucz tkwi w równowadze. Tytuł musi zawierać dokładnie to, co kupujący wpisuje w wyszukiwarkę. Na przykład markę, model, typ produktu, kolor, rozmiar i przeznaczenie. Naturalnie bez nadmiernego upychania słów kluczowych, oczywiście w limicie osiemdziesięciu znaków. Do tworzenia tytułów używaj analitycznych narzędzi jak Terapeak do badania popularnych fraz w Twojej niszy. Unikaj sztucznego powtarzania fraz. Algorytm eBaya to wykrywa i obniża ranking za niską jakość dla klienta. Dodatkowym elementem do wykorzystywania widoczności i poprawy jakości Twojej oferty na listingu jest podtytuł. Dobrze dobrany podtytuł zwiększa trafność wyszukiwań, współczynnik C T R i daje przewagę nad ofertami konkurencji. I najważniejsza zasada jest taka, że podtytuł nie powtarza tytułu, tylko jest rozszerzeniem go o dodatkowe słowa, które mogą zachęcić kupujących do kliknięcia w Twoją ofertę. Czynnik drugi: specyfikacje produktu.
Tworząc kartę produktową, wypełnij wszystkie dostępne specyfikacje produktu, takie jak marka, kolor, rozmiar, materiał, stan czy kompatybilność. To jeden z najważniejszych sygnałów dla algorytmu, bo umożliwia pojawienie się oferty w wyszukiwaniu z filtrami i zwiększa widoczność na urządzeniach mobilnych. Algorytm traktuje kompletne dane jako dowód wysokiej jakości oferty, nagradzając je wyższą pozycją w wynikach. Karta produktowa z pełnymi specyfikacjami zyskuje więcej wyświetleń. Zawsze sprawdzaj, czy atrybuty dokładnie pasują do wybranej kategorii. Błędne lub niekompletne specyfikacje algorytm interpretuje jako niskie zaangażowanie sprzedawcy, co może obniżać ranking Twojej oferty. Czynnik trzeci: opis produktu. Opis musi być szczegółowy, czytelny na urządzeniach mobilnych i angażujący. Rekomenduję tutaj, żebyś wykorzystywał punktory, tabele porównawcze, sekcje z odpowiedziami na pytania klientów oraz multimedia. To wszystko wydłuża czas wizyty klienta na Twojej ofercie, przekazując algorytmowi sygnał wysokiej jakości i realnego zainteresowania zakupem. Naturalnie włączaj wariacje słów kluczowych, unikając powtórzeń z innych źródeł, bo algorytm nagradza oryginalność i precyzyjne dopasowanie do intencji wyszukiwania. Taki opis zwiększa wskaźnik konwersji i stabilizuje wysoką widoczność dzięki lepszemu zaangażowaniu. Opisy H T M L na eBay otwierają sprzedawcom szerokie możliwości formatowania. Możesz tutaj tworzyć widok swojego małego sklepu, przedstawiając produkt w formie interaktywnej. Możesz centralizować wizualizację i wstawiać krótkie filmy. Algorytm faworyzuje opisy zoptymalizowane pod urządzenia mobilne, dlatego tak ważnym elementem jest, by zweryfikować, jak Twój opis wyświetla się na urządzeniach mobilnych. Czynnik czwarty: zdjęcia wysokiej jakości. Profesjonalne zdjęcia to podstawa sukcesu. Algorytm mierzy współczynnik kliknięć z miniaturki, a słabe wizualizacje no, niszczą go, spychając ofertę w dół wyników. Testuj miniaturki produktu. Najczęściej używaj czystego białego tła w pierwszym zdjęciu, naturalnego oświetlenia bez cieni przedstawiającego produkt i ewentualnie jego wariantowość. To sygnalizuje jakość i buduje pierwsze wrażenie w ułamku sekundy w oczach kupujących. W katalogu zdjęć używaj wielu ujęć z różnych kątów, pokazując produkt w skali, jego detale, a galeria powinna zawierać co najmniej od siedmiu do dwunastu zdjęć. Takie galerie zwiększają zaangażowanie i konwersję, przekazując algorytmowi sygnał popularności oferty. Dodatkowe zdjęcia lifestyle pokazują zastosowanie produktu, minimalizując jego zwrot i budując zaufanie w oczach kupujących. Czynnik piąty: poprawna kategoria. Przede wszystkim wybierz dokładną kategorię dopasowaną do swojego produktu. Błędne przypisanie blokuje widoczność w wynikach wyszukiwania i filtrach, bo algorytm pokazuje oferty tylko w odpowiednich sekcjach.
Kupujący często zawężają wyszukiwanie przez kategorię, więc zły wybór oznacza utratę potencjalnych wyświetleń i finalnej sprzedaży. Weryfikuj narzędzia eBay do sugestii kategorii podczas tworzenia oferty. One analizują tytuł i wszystkie dane, które dostarczysz, proponując najbardziej pasujące ścieżki. Dodatkowo testuj dodatkową kategorię, jeśli oczywiście Twój produkt pasuje do innej. Pozwoli to na zwiększenie liczby wyświetleń Twojego produktu i dotarcie do kupujących, którzy weszli w inną, zbliżoną kategorię. Funkcja drugiej kategorii może być dodatkowo płatna dla wielu kategorii. Zawsze sprawdzaj konkurentów w danej niszy, aktualizuj kategorię sezonowo dla lepszego dopasowania do trendów. Czynnik szósty: konkurencyjna cena. Cena Twojego produktu musi być atrakcyjna względem konkurencji w tej samej kategorii. Algorytm premiuje oferty z wysoką konwersją i niskim wskaźnikiem porzuceń koszyka, więc zbyt wysoka cena spycha listing niżej. Monitoruj ceny rywali za pomocą takiego narzędzia jak Terapeak lub zewnętrznych narzędzi. Analizuj nie tylko najniższą cenę, ale średnią plus rabaty w top-rated ofertach. Dodawaj wartość swojej ofertom w formie różnego rodzaju promocji. Zestawy produktów, darmowa wysyłka czy promocje typu kup dwa, trzeci otrzymasz taniej. To zwiększa sprzedaż bez obniżenia ceny i boostuje algorytm. Czynnik siódmy: warunki wysyłki. Jeśli to możliwe, oferuj darmową wysyłkę i dostawę w zakresie od jednego do trzech dni. To top czynnik dla Cassini. Kupujący filtrują po tym, a algorytm nagradza szybką i bezproblemową logistykę. Dobieraj jednak odpowiednią strategię wysyłki do swoich produktów. U niektórych sprzedawców wykorzystujemy płatne wysyłki, kiedy wartości produktów nie są zbyt wysokie. Wtedy strategia cenowa i wysyłkowa opiera się na budowaniu wyższych wartości koszyka. Profesjonalna logistyka buduje zaufanie i stabilizuje czołowe pozycje. Dlatego tak istotne jest, by świadczyć usługi o najwyższych jakościach. Czynnik ósmy: oceny i opinie klientów. Utrzymuj wskaźnik pozytywnych ocen powyżej dziewięćdziesięciu dziewięciu procent i docelowo zbieraj ponad sto opinii. To buduje zaufanie kupujących i jest kluczowym sygnałem dla algorytmowego rankingu. Sprzedawcy ze statusem Top Rated Seller zyskują wyższe pozycje w wynikach wyszukiwania dzięki niskiemu wskaźnikowi wadliwych transakcji. W ramach swoich działań odpowiadaj na negatywne opinie w ciągu dwudziestu czterech godzin profesjonalnie i rozwiązuj problemy.
To minimalizuje defect rate i przekształca krytykę w pozytywne recenzje, wzmacniając długoterminową reputację Twojego sklepu. Dodatkowo algorytm faworyzuje aktywnych sprzedawców z wysokim feedback score, nagradzając ich większą widocznością i priorytetem w rekomendacjach. Czynnik dziewiąty. Promowane oferty. Używaj promowanych ofert, ponieważ to najszybszy sposób na podbicie widoczności na górze wyników wyszukiwania i wytrenowanie algorytmu wyższym współczynnikiem kliknięć. Na eBayu masz do dyspozycji dwa główne typy kampanii: Promoted Listing Standard oraz Promoted Listing Advanced. Standard działa w modelu opłaty za sprzedaż. Ustawiasz procent prowizji od transakcji i eBay automatycznie wyświetla Twoje oferty w wielu miejscach platformy. To dobre rozwiązanie dla początkujących i przy masowych kampaniach, gdzie nie chcesz ręcznie ustawiać słów kluczowych. Kampanie Advanced to już manualny system reklam. Pracujesz na słowach kluczowych, możesz dodawać negatywny targeting, ustalać stawki C P C i budżet dzienny. Ten format daje większą kontrolę nad tym, gdzie i na jakie frazy pojawiają się Twoje oferty, ale wymaga też bardziej świadomego zarządzania. Dla algorytmu Cassini sprawdza się najbardziej połączenie dwóch tych typów kampanii. Wtedy zwiększasz swoją szansę na wyświetlanie się w miejscach najlepiej konwertujących, docierając do grup kupujących, którzy będą zainteresowani Twoim produktem. Czynnik dziesiąty. Zaangażowanie sprzedawcy. Bądź stale aktywny na platformie, odpowiadając na pytania klientów możliwie jak najszybciej, aktualizując stany magazynowe na bieżąco. Algorytm śledzi czas logowania, częstotliwość aktywności i komunikację jako taki dowód profesjonalizmu. Szybkie odpowiedzi budują konwersję i feedback, a zarządzanie stanami magazynowymi na bieżąco zapobiega anulacjom. Dodatkowo dodawaj nowe oferty regularnie i usuwaj te nieaktywne. To zwiększa wskaźnik sprzedaży i wzmacnia reputację konta w oczach algorytmu. Algorytm dodatkowo nagradza sprzedawców spędzających czas na optymalizacji listingów i właśnie kontakcie z klientami, dając im priorytet w wyszukiwaniu. I podsumowując dzisiejszy odcinek, widoczność Twojej oferty na eBay to nie jest kwestia szczęścia ani przypadku. To efekt świadomej pracy nad elementami, które algorytm Cassini analizuje za każdym razem, gdy ktoś wpisuje zapytanie w wyszukiwarkę. Kiedy zadbasz o tytuł, kompletne specyfikacje, dobry opis i profesjonalne zdjęcia, Twój listing zaczyna być bardziej trafny i częściej pojawiać się w wynikach wyszukiwania.
Gdy dołożysz do tego poprawnie dobraną kategorię, konkurencyjną cenę, szybkie i przewidywalne warunki dostawy oraz wysoką jakość obsługi, zwiększasz szansę, że klient kliknie właśnie w Twoją ofertę. A każde kliknięcie, sprzedaż i pozytywna opinia wzmacnia sygnały algorytmowe i powoduje, że Cassini jeszcze chętniej będzie pokazywał Twoje produkty na wyższych miejscach i pozycjach. Jeżeli jeszcze do tego wykorzystujesz promowane oferty, przyspieszysz rozwój konta i szybciej zbudujesz historię, która zaprocentuje w rankingach organicznych. Dlatego zachęcam Cię, żeby po tym materiale wrócić do swoich ofert, wybrać kilka najważniejszych produktów i przejść je krok po kroku, według dzisiejszego schematu. Każda poprawka, nawet taka drobna, będzie pracować na Twoją widoczność i sprzedaż. Tak buduje się stabilną sprzedaż na marketplace'ach. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku.